Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, LegioN jestem ja, a to będzie następny odcinek z gry Diablo 3, gdzie słuchajcie, jesteśmy na serwerze PST, gdzie dnia wczorajszego został w nocy wydany patch 2.5.0. Patch nadszedł dość niespodziewanie, ponieważ nikt się praktycznie go nie spodziewał. Jest ze mną dzisiaj Xazax, przepraszam, zapomniałem cię przedstawić, siemano.
<laughs> Ładnie, ładnie to wszystko opisałeś. Siemanko, witam też również moich widzów, witam twoich widzów, witam naszych wspólnych widzów. Tak jak mówiłeś, trochę nas ten patch zaskoczył. Mówisz, że on wczoraj wieczorem już był, tak?
Wczoraj wieczorem, tak, to jak streama skończyłem o 24, to już mi się zaczęło PST aktualizować. Patrzę, 2.5 wyszło, dlatego trzeba szybko tutaj zobaczyć, o co tu kaman i pokazać.
O kurczę.
I dlatego, słuchaj, jesteśmy na PST, no słuchaj, zaczniemy sobie od takich, no, głównych najpierw zmian, nie? Od takich,
Tak, mamy trzy główne takie duże zmiany,
tak jak tu widzicie, pierwszą rzeczą, zmiana generalna, która rzuca się w oczy, jest to zbrojownia, słuchajcie, już zapowiedziana na BlizzConie, swoją drogą.
która rzuca się w oczy. Tak, dokładnie.
Armory, tak zwane, w innym języku niż polski. Słuchajcie, o co w tym chodzi?
Tak.
Mamy, tak jak widzicie tutaj, 5 zakładek. Mamy 5 zakładek i możemy sobie zapisywać buildy. Możemy sobie zapisywać buildy, możemy sobie zapisywać konfiguracje zarówno itemów na sobie, w kostce Kanajego i przedmiotów oraz umiejętności z pasywkami. No i tak jak widzicie, mamy tutaj 5 takich konfiguracji. Każda postać będzie posiadała, każda klasa postaci będzie posiadała swoich 5 buildów, czyli na przykład jak zmienimy sobie na czarodziejkę, czy zmienimy sobie na łowcę demonów, to będziemy mieli 5 osobnych buildów, bo padały pytania.
Dokładnie.
No i możemy sobie tu tak właśnie zapisać i używać.
Możemy sobie zobaczyć szczegóły, tam mamy takie oczko, możemy kliknąć i tam jest, możemy każdy build sobie podglądnąć, co w nim jest i przypisać do niego jakąś inną rzecz. Jeżeli chcemy, na przykład zmienimy jakiś przedmiot w danym buildzie, no to wystarczy go wczytać, ten build, zmienić ten przedmiot, tak jak teraz, i nadpisać poprzedni.
I nadpisać, tak.
Dokładnie. I to tak działa dosyć intuicyjnie.
Tu nie ma żadnej jakiejś tam...
Jak widzicie tutaj, ja tutaj sobie elegancko zmieniam, nie ma żadnych problemów, tylko że można w pierwszym akcie, widzę tutaj niechcąco klikać skrzynkę.
No przepraszam, no przed...
Mogliby tą zbrojownię kawałeczek dalej jednak przenieść, ale to już jest taka...
No na przykład tutaj mogłaby stać, w tym miejscu. No ale dobra, to już nie warto, nie czepiajmy się, nie czepiajmy się.
No dokładnie.
W każdym razie <clears throat> możemy sobie nazywać buildy, możemy nazwać, na przykład ja nazwałem Abracadabra, ale na przykład możemy nazwać sobie build Rend, czy tam nie wiem, jakikolwiek inny build.
Może przestawię. Tak, dokładnie.
Tyle. Ciekawe, czy tak zostanie to jakoś bardziej urozmaicone.
W sensie, że coś jeszcze dodadzą, czy to już jest finalna wersja tej zbrojowni, bo na ten moment wygląda to dość ciekawie.
To znaczy, nie wiem, czy tutaj jest coś do dodawania. No jedyne, co mogliby dodać, to kolejne zakładki, które nie są aż tak potrzebne. No.
No myślę, że ja jeszcze się swoją drogą nie spotkałem z postacią, która by miała więcej jak 5 buildów. Chyba w sezonie tam którymś tam były 4 buildy dla mnicha, albo dla barba, ale...
To znaczy, wiesz, buildów może być dużo, tylko czy tutaj chodzi o topowe buildy, czy wiesz, bo wiesz, ktoś może sobie testować buildy, różne wariacje różnych buildów na różnych poziomach i może wtedy potrzebować więcej tego, ale czy ja wiem, 5 mi się wydaje jest akurat tak optymalnie. Może później jako zadania sezonowe będziemy mogli odblokować oprócz zakładek w skrytce, zakładki do szafy. Półki nowe w szafie to będą.
Tak. <laughs> Półki nowe w szafie. No i ogólnie tak, no widzicie, możecie nawet sobie, słuchajcie, schować przedmioty do skrytki i wziąć do zbrojowni, na przykład jesteście gołą postacią czy coś, możecie sobie tutaj wybrać build, kliknąć używaj i te przedmioty ze skrytki wam się przeniosą na postać. Także czy nie...
Oprócz tego również gemy trzeba zaznaczyć.
Gemy, wszystko, kostki, przedmioty w kanale, wszystko wam się, słuchajcie, nadpisze, czy macie to na sobie, czy macie to nawet na innej postaci. O właśnie, czy jeżeli mam na innej postaci przedmiot, to on mi przeleci z postaci na postać, czy ja muszę to mieć w skrytce? To jest dobre pytanie.
Trzeba będzie to przetestować. To jest definitywnie.
Trzeba to będzie to przetestować, bo ciekawy jestem, czy jeżeli przerzucę na przykład...
Ja sobie też to dzisiaj, ja też sobie dzisiaj zadawałem to pytanie, a jak to będzie z inną postacią? Zobaczymy.
No, ale myślę, że to będzie trzeba mieć skrytce jednak, bo to widać ewidentnie pobiera przedmioty ze skrytki, jak i na tej postaci, którą się teraz znajdujemy.
Tak, tak.
No ale dobra, no nieważne. Myślę, że już jakoś tak mniej więcej omówiliśmy tą skrytkę armory, bo to nie ma nic, słuchaj, więcej do gadania.
No, build manager taki typowy po prostu.
Prosto. Build manager, dokładnie tak. No dobra, słuchajcie, co mam dalej? Bardzo fajną rzeczą jest następną zakładka z materiałami. Teraz już nie musimy mieć, słuchajcie, wszystkich maców w skrytce. Mamy na to osobną zakładkę.
Dokładnie. Czy było to jakieś super potrzebne? Niekoniecznie. To jest bardziej takie uwygodnienie niż jakaś zmiana poważna, ale mamy wszystko w jednym miejscu, nie będzie takiego bajzlu na początku sezonu i w skrytce masakra była zawsze, a teraz będzie tak w miarę to, no, będziemy tam chować po prostu przedmioty, tak?
W skrytce. Bardzo to, słuchaj, zwolni dużo miejsca w skrytce, bo dużo ludzi narzekało, że musi mieć ze dwie zakładki na same klejnoty czy na materiały, a teraz to już, słuchaj.
Znaczy klejnoty zostają mimo wszystko.
Tak, klejnoty no niestety zostają, no ale w każdym razie ja tutaj mam, nie wiem, czy ty tak masz tak samo, ja mam tylko dwie zakładki tutaj, rzemiosło i jakiś MS, piekłorodny, piekłorodna
Tak, bo to są matsy z Uberów po prostu.
zuberów, no to, no,
I są jeszcze ze zleceń. Ja mam tak, rzemiosło, zlecenia, no bo może nie masz ze zleceń, albo nie odebrałeś z poczty, ze skrzynki.
a ja nie mam. Nie mam poczty. <laughs> Dobra, no w każdym razie widzę, że u ciebie też jest ten, jeszcze tutaj możemy mieć, tak jak mówisz, z zleceń matsy.
Tak, no dokładnie.
Taka...
To znaczy, wiesz co, to ułatwi życie ludziom, którzy grają na wielu postaciach i craftują. Ja na przykład miałem ten problem zawsze, jak robiłem jakieś buildy na PST, to zostawiałem oddechy i siarki, wiesz, na jednej postaci, przelogowywałem się, puszczałem, chciałem coś wykraftować, a tam nie ma oddechów i trzeba było znowu się przeskoczyć.
Mhm.
A teraz mam przypisane do konta wszystkie, tak jak odłamki i złoto.
Jak już
Mamy całą resztę. No mów.
jesteśmy przy tych materiałach, to no bo co, no tutaj mamy bardzo fajną funkcję, która nam, jak to się mówi, upraszcza życie, <clears throat> to wprowadzili jeszcze bardzo fajną funkcję do kostki Kanajego.
O, a tego nie wiedziałem.
Do kostki Kanajego.
Zaskocz mnie.
Na przykład mamy, to się wiąże ze sobą.
A, no tak.
Mamy, słuchaj,
Tak.
tak swoją drogą, gniew i O, mamy nową recepturę. Mamy nowe receptury, słuchaj.
Gniew.
To
Przetwórz zasnute kryształy. Oddech śmierci, zasnuty kryształ. Jedna z poniższych zwykły przedmiot do wyposażenia, magiczny przedmiot do wyposażenia.
możemy, słuchaj,
Aha, z białych robić niebieskie i na odwrót, tak? Dobrze kojarzę?
tak, ale to chyba już było. Już nie pamiętam, kurde.
Nie.
Możemy z niebieskich itemów tworzyć pyłki chyba.
Przetwórz mistyczny pył.
Przetwórz mistyczny pył. Jeszcze jest przetwórz zasnute kryształy.
Też jest nowy. Tak.
To chyba możemy po prostu zamieniać.
Czyli można zamieniać po prostu.
No dobra, ale nie, w każdym razie chodziło mi o to, że mamy taką opcję jak wypełnij i po prostu z tej zakładki naszej do kostki Kanajego przerzucają nam się wszystkie materiały potrzebne do wykonania danej receptury.
Tak.
Wystarczy, że wrzucimy jakiś przedmiot. Dobra, może pokażę.
Dokładnie. Ja też pokażę. U mnie wrzucam wyra i chcę go zmienić na inny setowy przedmiot, przekształcenie przedmiotu z zestawu, tak? Czyli potrzebuję inny przedmiot z wyra i nie potrzebuję iść teraz po materiały, bo zresztą nie mogę ich wziąć ze skrzynki, skoro są w tej zakładce. Klikamy wypełnij i mamy wypełnione tym, co potrzebujemy. Transmutacja i pobiera nam tyle, do co potrzeba do przepisu i tak to mniej więcej działa.
Tak, dokładnie.
Zatwierdź.
No i powiem więcej, jeżeli na przykład nie masz czegoś, brakuje ci jakiegoś składnika, to mam tutaj pokazane, że jest na szaro i jest 0.
Tak.
Nie wywala mi na środku całego ekranu błąd, nie masz tego. Tylko po prostu wypełnia nam z zerem. Też mi się fajna opcja, bo ludzie się mogą zrażać, że czegoś na przykład, nie wiem, dużo, bardzo, dużo lepiej to dla oka wygląda.
Dokładnie.
Takie coś. No i jeżeli jeszcze jest jedna fajna rzecz, jak klikniesz, na przykład wrzuć sobie jakiś przedmiot, sobie na przykład wypełnię.
Nie, naprawdę super.
O, tak, tak, transmutacja, zrobiłem sobie <laughs> starożytną klatkę <laughs> pustkowi za pierwszym razem, ale też nieważne. Jak klikniesz, o, jeszcze jest zatwierdź. Jak klikniesz zatwierdź, to ten item nam od razu przeskakuje do ekwipunku.
Tak, do ekwipunku. Tak, zauważyłem.
Też bardzo fajna sprawa, bo nie wiem, czy bardzo dużo ludzi narzekało, że po prostu musi albo kliknąć escape, albo musi po prostu Albo musi po prostu zdjąć ten przedmiot ekwipunku, tak? To jest też bardzo taka, bardzo wygodna rzecz.
Tak. Tak, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, bo dużo się nakraftowałem na tym PST naprawdę i lubi to być denerwujące.
No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o te materiały, o kostkę.
A teraz chyba najważniejsza zmiana, tak? Według ciebie też?
Najważniejsza zmiana. Wracam z powrotem, tak jak już mówiliśmy, omówiliśmy sobie <clears throat> zakładkę z materiałami. No i co? Wypadałoby przejść do tej najbardziej kontrowersyjnej zmiany, która została wprowadzona.
Najważniejszej, kontrowersyjnej i czy tak bardzo potrzebnej i niezapowiadanej, uwaga, niezapowiadanej na BlizzConie żadnym, niezapowiadanej w ogóle nigdzie wcześniej zmiany, która nagle tak wyskoczyła i bach nam po twarzy.
No właśnie, tu jest bardzo, o Jezu, powiem ci, takiej fali hejtu na takie coś dawno nie widziałem, bo przyglądałem sobie i fora Diablo i grupy na Facebooku i powiem ci szczerze, ludzie tak to zjechali ten pomysł, że
Tak, bo wiesz co, dobrze, może powiedzmy najpierw o co chodzi, okej?
ciężko, ciężko bardzo odpisać. Powiedzmy, o co chodzi.
<laughs> Powiedzmy o co chodzi. Chodzi o to, moi kochani, że został dodany kolejny tier legend. O kurde, wywaliło mnie.
Ja też dostałem DC.
<laughs> Też tak? A chciałem ci właśnie pokazać tą legendę. Dobra, wznówmy grę.
Zaraz znówmy, dobra. Primal Ancienty zostały, słuchajcie, dodane. Zostały dodane Primal Ancient, itemy kolejnego tieru, które są po prostu lepsze niż ancientowe starożytne. W polskiej wersji jest to nazwane pierwotny, antyczny, pierwotny, starożytny, legendarny przedmiot.
Tak, czyli jest po prostu jeszcze bardziej starożytny, jeszcze bardziej legendarny niż legendarny.
Tak, jeszcze mam problem z wejściem do gry.
Ja tak samo. No to już są problemy PST niestety.
Dobra, czekaj, ja zmniejszę poziom trudności, dam sobie na rękę 8 jakąś, spróbuję wystartować jeszcze raz.
Nie, mi się wydaje, że coś tu, że tego raczej nie pominiemy już.
<clears throat> A powiedz mi, czy masz założony ten przedmiot, bo mi osobiście nie udało się go wydropić.
Nie mam. Niestety nie mam.
W każdym razie, no to są przedmioty bardziej starożytne, bardziej legendarne, z taką fajną czerwoną obramówką.
Tak, obramówka jest bardzo ładna. Spróbuję opuścić drużynę.
Które... Wiesz co, ja zobaczę, może ktoś w leaderboardzie będzie miał taki przedmiot.
Okay, ja dołączyć mogę solo, więc mogę ci go wysłać na czacie.
O weź mi, w ogóle mnie zaproś. O, ja sobie poproszę cię o zaproszenie.
No i super. No i nie mamy problemu.
Bo fajnie by było jeszcze kilka rzeczy w grze pokazać.
Tak.
Dobra, teraz mi pokażesz mi ten przedmiot. No i ogólnie, przedmiot będzie taki mógł dropnąć tak jak normalny antyczny przedmiot. Wszędzie, z każdego moba, na każdym rifcie, na greater rifcie, na zwykłych riftach będzie on możliwy do dropnięcia, tylko wiadomo, będzie jeszcze bardziej rzadki niż przedmiot antyczny.
Jeszcze bardziej rzadki niż starożytny.
Przedmioty legendarne i setowe mają teraz właśnie szansę na drop jako epicki starożytny item. Jest jeszcze
Nie, to epickie to się nazywa w polskiej wersji, bo już jest przetłumaczone, pierwotny, tak.
pierwotny, tak? O Jezu.
Pierwotne, starożytne, legendarne karwasze. <laughs>
I on na czacie ma takie trzy nawiasy.
Tak, dokładnie. Teraz ma 3 nawiasy.
Tak to wygląda. Ma taką fajną czerwoną obramówkę z takim jakby diabłem na górze. No i tak jak tu widzicie, no co? Jego statystyki. Szkoda, że nie mogę, kurczę, kontrolem. Powiedz mi, ile on może mieć maksymalnie statystyki?
Max 845.
845. Przedmiot antyczny ma 700... Nie, nawet nie. 650, 650, tak? No to trzeba sobie policzyć, no ile zostało to, słuchajcie, zwiększone. Ale z tego co widzę, to...
650, dokładnie. To jest 30% więcej niż starożytny przedmiot.
No, czyli tak jak widzicie, bardzo kontrowersyjną też rzeczą jest to, że bronie antyczne, bronie epickie, nazwijmy to epickie po prostu już tak mega w skrócie, dobra, bo nie chcę mi się tych trzech słów wymawiać.
Pierwotne, starożytne, legendarne.
<clears throat>
Trzymajmy się jednak, ok? <laughs>
Dobrze. Pierwotne, starożytne, legendarne itemy jako broń jednoręczna będą mieć takie widełki jak antyczna, dwuręczna broń.
No.
Tak jak broń dwuręczna, antyczna, no i też to budzi bardzo, no mówię, ludzie są bardzo podzieleni. Jedni mówią, że to jest zupełnie niepotrzebne, że to tylko zwiększy nam liczby cyferki w GR-ach, na które będzie można przeskoczyć. I to jest dodatkowe także dropienie przedmiotów, bo każdy przedmiot będzie musiał być na nowo dropnięty. No i co, no tyle jeżeli chodzi o te antyczne, no co jeszcze możemy o nich powiedzieć, no.
To znaczy, wiesz co, no ja bym powiedział, że...
<clears throat>
Bo mi na przykład marzył się kolejny tier legend. Marzyły mi się właśnie czerwone jakieś legendy akurat, że jak go wyrzucimy, to żeby był czerwony promień, a tu jest, kurde, niestety dalej legendarny.
Ale oni by się to może zmienią. Może też się zmienią.
Nie, nie zmienią, bo starożytny też już powinien być zmieniony. Mi się wydaje, znaczy mi się marzył kolejny tier legend, znaczy się tylko żeby to nie były te same ciągle przedmioty, co legendy i co starożytne, ale żeby to był po prostu nowa pula przedmiotów, jakichś tam dużo, dużo lepszych od tych. Wiesz, o co mi chodzi?
Całkiem nowe stworzone przedmioty.
Tak. Nowa pula i bardzo, bardzo rzadkie. Tak rzadkie, że na bazie jednego takiego przedmiotu będzie można zbudować na przykład cały build, albo w ogóle porzucić te buildy, które są aktualnie w mecie, oparte na setach, będą oparte na przykład na danej broni i już na przykład nie będzie się brało do tego całego setu, czy coś w tym stylu, wiesz, na tyle dobry, ale też mega, mega, mega rzadki.
<clears throat>
Nie tak łatwy do wydropienia jak ten pierwotny, starożytny.
Ja myślałem, żeby na przykład tylko wykrafcić takie przedmioty można by było, żeby one nie były do dropu, tylko żeby dropnąć materiały i tylko żeby ten taki epicki przedmiot był możliwy tylko z craftu.
O. No, na przykład
To by było fajne.
Tak, i materiały do tego craftu by musiały być bardzo, bardzo rzadkie też na przykład, nie?
<clears throat> Tak.
By leciały w różnych etapach gry, czyli na przykład jeden by leciał tylko w trybie przygodowym, jeden tylko w riftach, jeden tylko w grifcie, powyżej któregoś tam poziomu, jeden gdzieś tam i powiedzmy jeden gdzieś tam, tak? Wiesz, o co mi chodzi.
No, tak, rozumiem, rozumiem. No dobra, no zobaczymy, jak oni to dalej poprowadzą, bo to zmiana niezapowiedziana, zmiana, która dopiero weszła. Ona będzie jeszcze, myślę, że w trakcie rozwoju.
Wiesz co?
Oni będą jeszcze manipulować tymi statystykami, myślę, jeszcze tymi widełkami w broniach. Może coś jeszcze zmienią, zobaczymy.
No po to jest PST tak wcześnie, bo dosyć wcześnie mam to PST mimo wszystko.
Tak, jeszcze sezonu się z 2 miesiące skończyło.
Jest miesiąc po patchu, jakby nie było, dopiero.
Tak.
No cóż, no, moim zdaniem jest to troszeczkę brak pomysłu i troszeczkę sztuczne przedłużenie gry w sezonie, tak?
No jakoś oni się starają do tego 150 giera dojść, tak? Żeby ten maksymalny został w końcu osiągnięty, ale żeby jeszcze, mówię, nie było to...
Tak, ale co dalej? Ale co dalej? To jest pytanie, czyli czy mają coś w zanadrzu, żeby nam kolejne jakieś wyzwanie rzucić, czy na tym 150 się to zatrzyma? Mi się wydaje, że gdzieś tam muszą coś mieć już w zanadrzu.
No zaczekamy na te challenge rifty, słuchaj, to będzie ciekawe.
Znaczy Challenge Rifty, do Challenge Riftów, wiesz, nie będziesz potrzebował przedmiotów żadnych, nie? Od tego trzeba zacząć.
No też. No zobaczymy jak to będzie się ogólnie przedstawiać. No dobra, myślę, że możemy dalej przejść, nie? Bo co jeszcze możemy dodać o tych legendarnych, starożytnych, epickich itemach, no. Chyba tyle.
Co będzie następny?
Co będzie następne?
Super, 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 czekaj, albo jeszcze inaczej, nie. Epickie, pierwotne, starożytne, legendarne karwasze, albo najlepsze jest, bo jest taki item, starożytni obrońcy party.
Party, tak.
Ciekawe, jak on teraz będzie wymawiany. Pierwotny, starożytny, legendarny, starożytny obrońcy party.
Nie. Tak, pierwotne, starożytne, legendarne, starożytne obrońcy Partanu. O!
<laughs> No,
<laughs> To będzie dobra nazwa. No dobra, słuchajcie, polecimy sobie dalej, żeby już tutaj nie przynudzać za długo.
dokładnie.
Klasa Krzyżowiec, Blask Tarczy, Runa Boski Werdykt zostaje zaktualizowana teraz, nakłada się efekt, gdy mobki zostaną, kiedy mają molocha, <clears throat> to będzie mógł krzyżowiec je ogłuszać. Przedmioty legendarne, następne. Rycerz.
Golibroda staje się ceremonialnym nożem, z tego co czytałem.
Tak, Golibroda dostaje awans, że będzie już nożem ceremonialnym, a nie sztyletem, ze względu na to, żeby widełki były większe. Silnorękie karwasze, tak jak widzimy tutaj, nie mają 5 sekund, tylko mają 6 sekund tego bonusu i afiks. I teraz zwiększono, afiks teraz działa, kiedy przeciwnik zostaje odrzucony z miejsca, w którym stoi. Czyli nie tylko w momencie, kiedy przyciągniemy jakiegoś moba, czy go odrzucimy, tylko w momencie, kiedy stoi i go odrzucimy, to wtedy będzie ten afiks działał.
Uzdrowienie Manalda, to jest bardzo ciekawa rzecz dla Blizzarda,
No to jest ciekawe. Powiem Ci, że aż się ucieszyłem, jak to przeczytałem.
ponieważ
Tylko jak to będzie działać? Czy to będzie grywalne?
pety będą prokować ten pierścionek. Także może wyjdzie build na elektryczną hydrę.
Tak. Co super by było, bo mi się na te ogniste hydry w pierwszym sezonie grało świetnie i tęsknię za tym szczerze.
Nie wiem, czy w trzecim sezonie chyba był build na hydry ogniste.
W pierwszym też.
A to już nie pamiętam. Możliwe. No a było, coś tam było, na set ognistego ptaka się grało z takim hydrą i z takim ognistym deszczem.
Dokładnie.
No. <clears throat> I teraz tak, kolejną bardzo fajną rzeczą, która wchodzi na w patchu 2.5, jest to, że na publiku, żeby dołączyć na Torment 13, taka osoba będzie musiała zrobić 60 solo.
Tak.
To jest coś
To jest bardzo ciekawa zmiana i jakby wykluczy z gry takie, jak to mówią, pługi. O, to jest dobra nazwa.
ludzi, którzy żerują na dropach, tak, na publikach.
Dokładnie.
Bo ktoś sobie zrobi grę publiczną na T12, żeby farmić klucze, a tu mu wejdzie taki setny paragon, który będzie mu tylko utrudniał farmienie, tak? No i teraz właśnie jest rozpiska, żeby wejść na Torment 1, to jeszcze jest, słuchaj, od 1 do 6 nie ma wymagań.
Dokładnie.
Od 1 do 6 możecie mieć dowolny paragon, dowolny solo, nie ma, brak wymagań. Dopiero od udręki 7 zaczyna wam się próg solo, który musicie wykonać, żeby móc na publiczną grę na takim poziomie trudności dołączyć. No i tu jest kolejno. Udręka 7 ma 30 grift solo wymagany, ósemka 35 i po kolei co 5 leveli ten grift solo się powiększa. Dla mnie sprawa jest rewelacyjna, mimo że ja na publikach nie gram, ale słyszałem, oglądałem na streamach, słyszałem wiele takich opinii od ludzi, że po prostu no narzekali, narzekali, bo niektórzy grają na tych publikach.
Wiesz co, ja sam się z tym, ja też nie grałem na publikach, ale sam się z tym spotkałem, na przykład nocą. Chciałem sobie zrobić pierścień Królewskiej Wspaniałości, bo mi brakowało to jako jedyne przedmiot do.
Pantisy mówisz, tak? No.
Tak, i wskoczyłem na Bantisy, na T10 a tam wiesz, same wchodziły 90. paragony, 70. I wiesz, robili jedno zadanie tam przez tyle, co ja robiłem cały, albo stali se, dokładnie.
I stali so, albo stali se po prostu w mieście. Tak.
Znaczy, za stanie to można wyrzucić jeszcze kogoś, vote kick, nie, tak zwany.
A jak ktoś jest... Tak, tylko że jak jest premade.
Tylko że mi na przykład szkoda, tylko że właśnie mi szkoda jest wyrzucić kogoś, kto się stara mimo wszystko zrobić to, tak?
Tak, tylko że wiesz, jak...
No a teraz będzie musiał udowodnić swoją wartość, żeby wejść do publicznej gry.
Dokładnie. <clears throat> Chyba że będziesz miał premade'a, to wtedy nie wyrzucisz takiej osoby.
No tak.
No i zlecenia, słuchajcie, jeżeli wykona... Teraz już nie będzie czegoś takiego jak premia za zestaw.
Tak, dokładnie.
Nie będzie...
To jest ciekawa zmiana, aczkolwiek czy potrzebna?
Moim zdaniem niekoniecznie, ale okej.
Teraz będziecie musieli, słuchajcie, wykonać wszystkie zlecenia, żeby dostać skarb, o ile dobrze kojarzę. Teraz za ukończenie zadania w akcie dostajemy większy plecak, tak jakby dalej w akcie był bonus. Aha, to nie, inaczej, inaczej. Teraz jak każdy akt tak jakby jest już
Z bonusem.
z bonusem. Nie musicie robić...
Tak, i obojętnie, dokładnie. Obojętnie jaką kolejnością zrobicie, możecie na przykład robić ciągle pierwszy, to ciągle będziecie mieli go z bonusem. Nie ma dwóch skrzynek, jest jedna większa, która zawiera tyle samo materiałów, co tamte dwie premiowe.
Tak. Dokładnie. No to bardzo elegancka zmiana, no.
To znaczy taka premia.
Bardzo ładna.
Po prostu no, zostało to troszeczkę ułatwione, no bo to odbieranie było powiedzmy uciążliwe, ale czy to było jakieś potrzebne? No, moim zdaniem mogło tak być, jak było.
Mogło być, ale no nie wiesz, niektórzy nie wiedzieli, co to schodzi z tą premią i ludzie się wnerwiali, że ktoś odbiera im skrzynki bez premii.
Tylko no tak, ale wiesz co, potem teraz mnie zastanawia jedna rzecz.
Dużo, dużo się traci.
Wejdź sobie na mapę i oddal sobie na maksa. W prawym dolnym rogu mapy, co tu było wcześniej, bo to tego nie pamiętam, to mi jakieś nowe się...
Zlecenia zostały zaktualizowane, ukończ zestaw zleceń. No to były zlecenia, które miałeś do zrobienia. Ukończ zestaw zleceń w dowolnym akcie.
A akty może to były?
Odblokujesz dużą skrzynkę Horadrimów pełną różnych skarbów.
Tak, wiem, o co chodzi, tylko że w tym miejscu co wcześniej było?
No te takie gwiazdki, no miałeś, tutaj te zlecenia wszystkie. Nie wiem, nie pamiętam. Nie było chyba tego.
Właśnie. <laughs> Trzeba sprawdzić na normalnie. Znaczy na...
Ale to nie jest jakoś tam mega, wiesz, istotna zmiana.
No nie. Znaczy jest dużo takich kosmetycznych tutaj zmian.
Najważniej... <clears throat>
Jak podnosicie na przykład, nie wiem, materiał rzemieślniczy, to wam się wyświetla nad głową. Złoto ma nową animację podnoszenia tam w prawym dolnym rogu, tak się podświetla ładniej. To są takie drobne, to jest taka drobniutka zmiana. Bo tam przedmiotów już więcej nie ma, tak? Z oficjalnych patch note'ów.
Nie, przedmioty jeszcze myślę jeszcze będą na pewno te patch notesy dodawane. Zobaczę to złoto, co ty mówiłeś z tym złotem.
Tak. No podnieś i będziesz widział, że jest taka poświatka mała, wcześniej nie było. Przynajmniej mi się tak wydaje, że wcześniej nie było. I oprócz tego musicie wiedzieć, że na Diablo Fanach, na Diablo Fans, przepraszam, na diablofans.com
A jest, bardzo fajna rzecz. Tutaj jak podnoszę materiały, to one się mi nad głową pojawiają. Co wziąłem?
dokładnie. Na Diablo Fans zostały wykopane nowe jakieś tam zagadnienia, których nie ma w patchnotach oficjalnych i zapewne będą dodawane później. I są to między innymi informacje o jakichś transmogach, o jakichś itemach, ale to są jedynie domysły, bo to są takie wyrwane linijki z kontekstu i co to będzie w rzeczywistości, tego nie wiemy, ale jak się pojawi, na pewno to omówimy.
Na pewno. Na pewno będzie odcinek jeszcze dodatkowy z dalszymi zmianami. Tutaj chcieliśmy wam pokazać te wszystkie primery, co zostało wprowadzone. Bardzo fajnie to wygląda. Tutaj wszystko, co klikam, to mi się podnosi, znaczy pokazuje nad głową.
No i dobra, co zlecenia omówiliśmy i temu omówiliśmy chyba wszystko. Jeszcze coś chciałbyś dodać?
Wszystkie najważniejsze zmiany. <clears throat> Nie, chyba nie. Chyba to już wszystko z tych takich Dokładnie, żeby was nie zanudzać.
Żeby tam nie zamęczać za długo.
Jak ci się podobają zmiany, LegioN?
Znaczy powiem ci tak, jeżeli chodzi o mnie, zmiany są na pewno na plus. Dużo rzeczy, bazując na tak, zbrojownia jak najbardziej jest ok, bo sam nie chce mi się tworzyć trzech monków, trzech barbów, żeby po prostu zmieniać supporta na solo albo na, powiedzmy, na bantisy. Bardzo fajna rzecz, mogę sobie po prostu kliknąć i mam barba zmienionego. Co ja powiem o tych epickich itemach? No, przedłużanie żywotności. Przedłużanie żywotności to jakoś mega nic za bardzo nie wniesie, buildy dalej pozostaną te same. Systematyka gry dalej pozostanie taka sama. No i cóż, to też myślę tak powiedzmy, no 6 na 10 dam tym epickim itemom, tak? Żeby nie dać jakoś tam pół...
6 na 10.
6 na 10. Zakładka jak najbardziej w porządku, fajna zmiana, czyszczenie skrytki, no i co jeszcze tu mamy? No i te...
No z tych, wiesz co, może na temat tych itemów i tych zmian w balansie to się za bardzo nie wypowiadajmy, no bo one to będzie balansowane jeszcze przez 2 miesiące, tak więc teraz nie warto szczepić ryja, że tak powiem brzydko.
To... Dokładnie. No.
A według mnie, no tak jak mówiłem, mi się marzył nowy tier, ale nie w tej postaci. Nie przeszkadza mi, że to jest, powiem tak. Widać tutaj troszeczkę brak pomysłu na ten moment, na sztuczne przedłużenie gry, ale co jest na plus, to jest to, że to nie było zapowiadane na BlizzConie, czyli wiemy, że oni oprócz tego, co było zapowiadane na BlizzConie, to pracują nad czymś jeszcze i w momencie, kiedy te Diablo w tym roku będzie miało swój tak jakby boom, ten swój szczyt, czyli tą premierę Nekromanty, to podejrzewam, że do tego momentu oni chcą doprowadzić tą grę w taki stan, że wszystkie tam dziurki, pomniejsze rzeczy, takie braki będą załatane, czyli właśnie ta skrzynka, która już powinna być od dawna, to znaczy ta szafa, ta zakładka na te macy też już powinna gdzieś tam być, takie pierdoły jak wchodzenie komuś do gry, mając niski paragon i utrudniając mu grę, też powinno już to być od dawna.
No. <clears throat>
No takie, skupiałem się teraz na takim dopełnieniu tych rzeczy, które już powinny być.
Być dawno, tak.
Czy to jest złe? Nie. Szkoda, że dopiero teraz, owszem, ale widać, że gdzieś tutaj planowany jest dalszy rozwój, no bo grafika jest poprawiana, tak?
To na pewno.
Interfejs jest poprawiany, tu jest poprawiane, to jest poprawiane, tamto jest poprawiane, więc czyli gra, która jest w planach do porzucenia, nie jest poprawiana moim zdaniem na bieżąco, a tutaj widać zmiany, widać jakieś tam dodatkowe rzeczy, jakieś przedmioty, zmiany w balansie tu, tam, czyli rozwój jest kontynuowany gdzieś tam. Czy to jest rozwój w złą stronę, czy w dobrą, to już wy ocenicie sami.
W komentarzach piszcie.
Dokładnie, piszcie w komentarzach. Ten film pojawi się u mnie, ten film pojawi się u Legiona. U mnie znajdziecie link do Legiona, u Legiona znajdziecie link do mnie i jak coś się nowego pojawi, postaramy się to dla was omówić. Tymczasem to by było chyba na tyle, prawda?
Tak, na pewno będą się jeszcze pojawiać odcinki z Z PST, jakoś co wejdzie, to postaramy się wam pokazać, jakoś tam skomentować. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Okej, to dzięki Ci wielkie i widzimy się w sezonie 10 w patchu 2.5.
Ja również.
Pa, pa!
2-5. Dzięki serdeczne, piona i do zobaczenia.